Zaczynamy. Party Astronaut versus Mongol na ESL Challenger Jonkoping Lanie. Mongol po stronie Tero, Party Astronaut po stronie CT. Tu mamy skrót rampy. Ciekawe, ciekawe, ale tu już też chłopacy chcieli wchodzić z Mongols. No i raczej to się udaje. Ten skrót to taki 2 na 10. Trochę zgłośnimy grę. Tutaj jest pułapka Infinite. Czy zabije kogoś? Ojeny, o Boże, o Boże, jest. Ale widać, że NACS, widzowie, to widać od razu. Od razu widać, że NACS, to mi się podoba. To po to tu jesteśmy, no. Już początek i już są takie jaja, nie? Ogólnie gościu Infinite nie chciał źle zrobić, ale uważam, że powinien tylko jak dwóch miał w linii od razu strzelać, nie? Gościu chciał jeszcze coś wykombinować dłużej, no a tu wyszło jak wyszło. No 1-0 dla Mongołów. Pistol prosty, po prostu podejście rampę, dwóch typów skasowanych na skrócie i weszli tam, nie? To co chcieli zrobić. No, mogło być, ja jak sąsiad o 10 zacznę wiercić, tak może być, wiesz? Ja nie wiem jak to będzie, ale... Wolfie. No, można powiedzieć, że mam wilka na serwerze, tak? Takiego mini wilka. Wolfie. No nie może być dobry, nie? Funk, ja pamiętam go, no on nie był taki zły, pamiętam, że Funk coś tam grał. Linia rzucona, powiem wam, że Blitz no bardzo, bardzo dobrego heada i fajnie, że się spodziewał w ogóle go, że może przyjść od Feniksa, Fanga. Nigdzie indziej nie patrzył, tylko Feniks był gotowy na wychylenie. Widzę, że jednak analizka jakaś poszła, ale ja wam powiem serio, że ci Mongołowie tak heady strzelają, że ja naprawdę jestem w szoku. Oni bardzo dobrze grają taktycznie w miarę, dobrze grają taktycznie, strzelają heady, dobrze reagują, myślą, naprawdę dla mnie to może być zaraz tier 1 drużyna, nie? Naprawdę, to może być tier 1 drużyna, zobaczcie, razem wychodzą. Otwierane długie są, od razu z krótkich wychodzą w tym samym momencie, nie? Żeby typ na dole musiał tu i tu, w jedną i drugą stronę patrzeć. Naprawdę, no gra jest synchronizowana w 100%. Jestem pod wrażeniem ogólnie ich ostatniej gry, ich progresu od czasów Majora. Tak na serio. Naprawdę, od qualsów RMR ja jestem pod pełnym wrażeniem. I mamy 2-0. Wolfie chowa skauta w CT razem z Infinitem. Dwa turnieje wygrali od Majora, a nie jeden? Oni nie wygrali ten, jak to się nazywa? No Jalla Kompas wygrali, no. No ale co? No ale w Mongolii to tam wiesz, no to kurwa nie można nazwać turniejem. Dla mnie to jakieś śmiechowisko, nie? Raczej. Ale dla mnie to Jalla Kompas wygrali tak. Tak, tu się zgodzę. Dobra, no jest linia na dwór rzucona. Kośna. Ale tak to podchodzi rampę. Uhuhu. Jeszcze kumpel pomógł. Chociaż ustawka rampa była. Była ustawka rampa. Wolfie zabił z dworu gościa. Wszyscy byli.
No ale no niestety, wiadomo, że przewaga broni jednak dała znaki na rampie. No i mamy 3-0 dla Mongols. Raczej oni powinni się przejechać po nich, nie? Bo też nie wiem, co te Party Astronaut tu robi. Nie wiem, czy oni z quali się dostali, czy dostali invite'a. Ciężko stwierdzić. Dobra, mamy zejście do Feniksa. Fanga, no ten movement taki średni. No miał respa, to wiadomo, że zszedł. Linia rzucona już, tunel. Trzy osoby będą chciały przechodzić, ale Fang, no, może zaskoczyć. Może zaskoczyć tym Feniksie. Czy będą chcieli przechodzić? Nie, nie będą chcieli przechodzić. Ale Fang ma info, zobaczcie, ma info, będzie jakieś zamknięcie góra chyba. Od przybo, bo bomba jest na lobby. Sfejkowane zejście dół. Leci smoke na małą niebieską to jest? Czy na, tak? Na małą niebieską? Tak. I będzie zamknięcie do przybo.
Ej, co to za Spider-Man?
I mamy wejście górę. Mamy wejście górę. Z kilku stron. No ekipa jest totalnie w szoku. Ten Fang nie wiem, co on w Feniksie robił. Naprawdę tyle czasu. Uważam, że info powinien wcześniej złapać, powinien wychylać i info złapać, czy kogoś nie ma przy przybo. A tak dali zamknąć z kilku stron, bez info żadnego, dlatego tak łatwo sobie weszli od przybo, od kurnika, od drzwi, z granatami, tak? No to jest wina dworowego akurat w tym momencie, więc uważam, że no dworowy się nie popisał. Po takim czasie powinien czasami sprawdzać właśnie po tym tunelu, to czy nie ma tego dworu jednak. A on siedział skampiony, widać, że doświadczenie z premek jest, kutaszenie ostre. No premki to nie mecz oficjalny, nie? No i mam 4-0 dla Mongols. Wydaje mi się, że tu szybki meczyk, widzowie, będzie. Bardzo szybki meczyk. Czy nie myślałem o zmianie tła? Nie, nie myślałem o zmianie tła. Ale widać, że przygotowane wejście, nie? Przygotowane wejście, palak za BS, palak za Venta CT, fleszyk za Venta CT, smoke na mało niebieską, od razu split, nie? I flash do hangaru jeszcze poleciał. Bardzo szybko zorganizowana akcja on Mongols. Party Astronaut w szoku totalnym. Trzy nejdy do przybo, żeby może tą M-kę wysadzić, to co zachowała broń. Czy tam AWP, bo nie wiedzieli tak naprawdę, co typ zachował. I jest grany default. Jest grany default na spokojnie, poczekać na skróty, bo wiadomo, że przeciwnik będzie miał takiego half-buya, żeby nie nadziać się właśnie na skróty lobby. I Mongols gra tak naprawdę poprawnie taktycznie, bardzo poprawnie taktycznie gra. Infinite tu widać, że chce skracać kurnik, ale miejmy nadzieję, że gość nie skróci, no bo to już jest trochę XD jakby skrócił do końca. Witam wszystkich, witam, witam. Nie oglądam ENCE dzisiaj, bo jest na kanale Izaka, ja wtedy przerwę robię. Czemu komentatorów nie słychać? Masz mnie. To dobrze, że nie słychać komentatorów, czyli jest fit. Myślałem, że będziemy słyszeli.
Dobra, no mamy skrót po czasie. Ale nie, no ten skrót to jest taki niesynchronizowany. Zobaczcie, pierw kurnik wychyla rampa, wychyla po 2-3 sekundach dopiero. No nie, no te Party Astronauts jest tragiczne jak na razie. Naprawdę gra bardzo słabo. Bardzo słabo taktycznie, aimowo. Grają słabo, więc ja tutaj nie widzę, żeby więcej niż 7 rund ten Party Astronauts wygrało z Mongols. Mongols jest o kilka klas wyżej na ten moment. Znaczy, wiesz co, kiedy czy NA jak uratować scenę w NA? Wiesz co, tego to nikt nie wie. Tak samo jak polskie nie możesz uratować sceny na razie, w tym momencie. No, Infinite 0-4, jasne, jasne. Modlimy się, żeby był bondzik, bo no... Każdy by chciał, każdy by chciał. Wolf, jaka agresja Sawu. No proszę. Jaka agresja, ale tu 4 osoby poszły dworem, zobaczcie. Prawda, nie będzie pod... No, trochę za długo stał z tą AWP. Imo trochę za długo stał z tą AWP. Ale sprawdzone, zobaczcie, od razu po flashu. Flash przyleciał, Wolfie musiał strzelić. Dostałem prawa, no trzeba skorzystać, też pokazać takie wydarzenie. Miejmy nadzieję, że będzie po przerwie wakacyjnej coraz więcej tych praw do streamowania. Coraz więcej do streamowania meczów i na to się zanosi, widzowie, naprawdę, na to się zanosi, żeby tak było. Bardzo dziękuję. Od ilu jest bondzik? Od 0,7. Od 0,7 jest bondzik. Dobra, wróćmy do meczu. Mamy 4 na 4. To już wiedzą, że zeszli dół ekipa, ale Mauzinho zajął całe długie. Więc wydaje mi się, że mogą zrobić podobną rundę jak wtedy, czyli wyjdą z długich i z krótkich w tym samym momencie, że Ben nie będzie wiedział, gdzie patrzeć. No Ben jest osamotniony na dole, więc on na pewno ma problem. Coś mu się uda? No znowu jest to samo wyjście. Znowu jest to samo wyjście. No Ben, dobre dwa fragi, trzy fragi. No trochę te wyjście średnie. Uważam, że gość z krótkich, co wyszedł, no to powinien biec na VP. No, powinien biec na VP i jednego fraga Ben by zdobył. Maksymalnie jednego, tego co biegł na ciemnie z długich. A od razu gościu z krótkich by zrefragował go. A tak no wyszło jak wyszło. No ta osoba z krótkich powinna biec na VP. Wyjście z dołu, plan dobry, ale no tragicznie to wyglądało to wyjście, no. Chłopaków. I mamy 5 do 1. No i Bonda już nie będzie miał Infinite. Za Friko prawa do Esla. Prawa dostałem od Fantasy Expo, czyli od agencji Izaka. Za Friko, można powiedzieć. Mecze, których oni nie streamują. Oni na tym turnieju streamują mecze ENCE tylko, nie? Więc no na meczu ENCE mnie nie będzie. Dobra, no jest rzucony tunel i kontakt rampa, czyli zwykłe, proste wejście, ale jest Wolfie z AWP.
Łapie pierwszego fraga. Ucieka na dół, okej. Ale rampa już przejęta, zobaczymy, co chłopacy zrobią. Jest w Feniksie jeszcze Blitz. O, no jaki hedzik, no proszę. No i tu już dół powinien atakować. Wolfie ma strasznie przewalone, strasznie ma przewalone. No i już wiedzą, gdzie jest Wolfie, już będą go atakowali teraz kilku stron. No i Blitz spadł, no nie powinien paść, nie powinien, ale że Mauzinho zdobył fraga. Jest od razu refrag. Tylko czy wyjdzie? No Mauzinho następny frag. Spodziewał się, że od razu przez tego smoka będzie wychodził. CXZ, tak? Nie wiem, Tex. No Funk też próbował przez smoka, no. Jakbym widział premkę, widzowie, jakbym widział premkę, nie? Widzą smoka, lezą w niego. 6 do 1. Proste wejście, rzucenie tunelu, wejście kontakt rampę. Jedna osoba schodzi dół do secreta. Blitz zabija tak naprawdę najważniejszą osobę w rundzie, czyli na dole, w krótkich, gościa, który miał info. Z dobrym headem tak naprawdę, z dobrym headem, bo to nie był łatwy head strzelić, ale mam pauzę taktyczną od Party Astronaut, zobaczymy, może zmienią nam gierkę o 180 stopni, no zobaczymy, zobaczymy, ale co wątpię, w co wątpię. Chłopacy raczej osrają się, a nie wygrają ten mecz. Przyjechali sobie na lanika z Ameryki, żeby sobie pograć na chillku, spokojnie i wracają do domku, wpierdalaj dalej burgerki, nie? 6 do 1 dla Mongols. Tak, dzisiaj już do domku, już do domku, spokojnie, już samolot rezerwowany, menadżer już, ustawka w domku, zobaczymy, czy Techno się wychyli. Ale Techno jak zobaczy pierwszą osobę, to powinien cofnąć im, już będzie wiedział, że coś jest nie tak. Ja powiem, że ten pierwszy head był bardzo ciężki, nie? O, jak ten typ wybiegł na niego z MP9, ale Techno był gotowy na to, był gotowy, że typy mają half buy'a i przy egzekucie może być wykonany skrót właśnie z takimi MP9 przez Party Astronauts. No Mongols jest w każdym wypadku krok do przodu przed przeciwnikiem. W każdym wypadku. Góra już zajęta tak naprawdę, już tylko bombę podłożyć i gitara, no. Tam to jedzą w tym Taco Bell, a ja nie wiem, czym oni jedzą. Tadeusz Nóg już nie może szykować. No jasne, no jasne, bo tutaj może być 1 z 10. Mamon by solo rozjebał? No wiecie, jak jest Mamon, jeden z lepszych zawodników. Funk to chyba w tym Feniksie to się tam odrodził. Chyba jego miejscowa. Dobra, mam 7 do 1. Dla The Mongols. I łatwy meczyk raczej. Łatwy meczyk dla chłopaków. 7 rund po stronie Tero to jest tutaj dużo. Tu to widać dominację po prostu genetyczną. Widać, że dominacja jest ostra. Mapa bardzo dobrze przygotowana. Rzucona linia skośna. Tutaj chcą skracać kurnik po flashu. Ale Mongols tu nie ma, zobaczcie. Nie ma Mongols. Techno wie, że tu chłopacy skrócili. Jeszcze typ dał smoke'a, to już wiadomo, że skrócili i chłopacy albo zaatakują górę, a dół albo pod gniazdo. Ja uważam, że dół to słaba decyzja, ponieważ jak jest skrócony kurnik, jest całe info o tym, lepiej pójść pod gniazdo wtedy, bo na pewno nie skracali w jedną osobę, przynajmniej w trzy osoby musieli skracać. No i pod gniazdem nie było na pewno by dwóch osób. Ja bym dlatego atakował pod gniazdo, ale na ten moment dobra decyzja od Mongols, że chcą zaatakować pod te gniazdo po chwili, ale wchodzenie w kurnik, jak jest taki skrót, no wydaje mi się, że to słaba decyzja, bardzo słaba decyzja. Nie powinni się pchać tam w lobby. Imo nie powinni pchać się w lobby, na spokojnie z tyłu stać cały czas, aż smoke się skończy na screamie. No a tak wyszło jak wyszło. Dać chłopakom z dworu trochę pracować. Czyli skrót wyszedł, tak? Skrótem zaskoczyli przejęciem pozycji i snajperem od dołu, nie? No snajper od dołu zawsze denerwuje, jak jest snajper na dole, no to jednak ukąsi tego fraga przynajmniej jednego, właśnie tak jak tutaj od razu jest rotacja tego snajpera i już się nie idzie tego snajpera. Jeśli snajper jest na dole, zespotujecie snajpera na dole, to od razu powinno się iść pod gniazdo, instant, ale też jak chłopacy skrócili, CT skróciło kurnik lobby, też uważam, że powinni zagrać pod gniazdo. Smoke do przybo, smoke na szyby szybki, pod gniazdo i skrót. I po prostu i pod gniazdo zaatakować powinni. A skróty wyczekać przez techno, co tam był przed kurnikiem, jeszcze jedną osobę, co tam mieli. Dobra, no szybkie wejście rampę, znowu rzucenie tunelu, szybkie wejście rampę. Puścili od dworu znowu, Senzu tam chyba poszedł, tak? Od dworu? Chyba Senzu albo Techno poszedł, już nie pamiętam. Podobna taktyka co wtedy, tylko wtedy weszli kontakt, rampę po chwili, a teraz tak naprawdę no prawie rush rampę. Chwilkę poczekali palaka, od razu wejście rampę, od razu dół, typ skasowany na rampie. Mongoły przyspieszyły i mamy 8-2. No to już idą, polowanko, polowanko, no ale Wolfie rating na HLTV się podbije. Zobaczcie. Ale 910 na spokojnie fraguje i nie daje AWP zachować. Czy gra się z AWP na kurniku? Wiesz co? Różnie bywa, różnie bywa, nie wiadomo. Różne taktyki mają gracze. Tak Wolfie tak nie trafia takiego strzału z AWP, no to nie jest dobrze, nie jest dobrze. Po raz kolejny, zobaczcie, wyszło wtedy skrót, wyszedł wtedy skrót i teraz znowu skracają. Ale tu Blitz jest gotowy na to. Oni spodziewali się, że znowu ten skrót zrobią co dwie rundy temu. Party Astronauts. Mongol, no drugi raz, no to ciężko zaskoczyć taką drużynę w tym momencie. Jak Mongols. Nie no, chłopacy już do domu będą zawijać niedługo. Oni mają jeszcze w grupie Falcons, nie? Kogo oni mają w grupie jeszcze, widzowie? Podpowiedzcie mi, mają Falcons i kogo jeszcze w grupie mają? O, gościu w łeb dostał w czachę smokiem. To też wiedzą o nim, że się smoke odbił.
Aurorę, no to tak, no to na pewno chłopacy już mogą bukować na jutro samolot. CSGO takiej drużyny nie było też, zacznijmy od tak naprawdę, że w CSGO chyba oni nie grali takim składem możliwe. Po prostu uważam, że... Słuchajcie, ogólnie drużyny azjatyckie, tak, zawsze dobrze grały. One dobrze grały w CS-a, nie? One ogólnie jak jeździły na lany, czy były Tyloo, czy jakieś inne azjatyckie drużyny, oni naprawdę dobrze w CS-a grali. Tylko problem był też w tym, że oni sami mówili, że oni nie mieli drużyn na kogo trenować u siebie. Był duży problem z tym, pamiętam, w CSGO. Jak przyjeżdżali na turnieje, oni by musieli mieszkać w Europie, żeby w miarę ogarniać, nie? Żeby w miarę ogarniać. Podobno teraz o wiele lepiej jest z drużynami w CS2 w Azji i mają z kim trenować, a wtedy no tak nie było. Ja wiem, bo też miałem kumpla MGO, który mieszkał w Azji i normalnie no dobrze rozmawiał w języku chińskim. No i rozbroił. I miał takie coś, że rozmawiał z zawodnikami niektórymi, nawet tam sobie grał, pogrywał z nimi w jakichś tam słabszych drużynach i oni większość trenowało na matchmakingach, widzowie, nie? Normalnie teamowo, bo tam nie było grup do szukania. No tam był ogólnie duży problem w ogóle, nie? Wtedy. W CSGO jeszcze 2015 rok właśnie, 16. Teraz to się podobno bardzo rozwinęło, CS2 tam i troszkę końcówka CSGO już, co była, no to o wiele więcej drużyn jest, nie? Faceita wtedy jeszcze nie było. Akurat Faceit nie był tak popularny, nie? Faceit dopiero tak zaczął być popularny, 2015 rok, coś takiego. Przecież kiedyś to większość ludzi grało matchmakingi, nie? Wydaje mi się, że oni by wcześniej progres zrobili, nie? Wcześniej by progres zrobili, ale no jest jak jest. Wydaje mi się, że oni powinni na stałe się, no może no na stałe, ciężko też na stałe, no Mauzinho ile ma, 16 lat, tak? No ciężko było mu się przeprowadzić do Europy nagle, nie? Pewnie do szkoły jeszcze chłopak chodzi, więc no to nie jest też taka prosta rzecz, żeby się przeprowadzić od razu do Europy, nie? Trenować. Jaka drużyna jest tutaj faworytem na turnieju? Falcons. Faworytem do wygrania turnieju jest Falcons, a czy wygrają? Ciężko stwierdzić. Complexity wygra turniej? Tarzanitko? No nie wiem, nie wiem. Dobra, zaczynamy drugą połówkę. Mongo teraz broni, a raczej tu szybkie dopełnienie będzie pistola. No pistol jest najważniejszy dla Party Astronauts, żeby w ogóle cokolwiek marzyć o jakimkolwiek powrocie, nawiązaniu kontaktu. Ale raczej tutaj nic nie da rady. Dobra, Blitz w ogóle strasznie odważnie stoi z tymi dualami, ale strajfuje Mauzinho, żeby zbejtować. Jest palaczek.
Fake na górę i wejście rampę. No ale tu Blitz jest gotowy na takie coś. W ogóle Party Astronaut się nie spodziewa takiego czegoś. Jeszcze jedne duale u góry. Ej, dobra, 1 na 3 Wolfie. Coś tu da radę ugrać? Raczej nie, raczej nie. Mamy 10 do 3. No, Party Astronaut jest cały czas w szoku. Za każdym razem, tak jak wcześniej powiedziałem, Mongoły są krok do przodu, krok do przodu w każdym aspekcie gry. Ogólnie to te Party Astronaut to taka drużyna, dla mnie takie top 100 HLTV. Top 100 HLTV, może wtedy by była nawiązana jakakolwiek walka, nie? Walka. Już raczej będzie 12-3, 13-3 powinno być koniec, tak? Może Party Astronauts jeszcze jedną rundę urwie jakoś na farcie, może z tymi diglami. Ale tak to już wątpię. Będzie po meczu. Strasznie jest no, słaby mecz w ich wykonaniu. No ale to chyba każdy się spodziewał takiego czegoś, nie? Na S by się przejechali, wiecie co? By było ciekawie, no. By było ciekawie bardzo. Słuchajcie, wyobrażacie sobie to? Że Mongol na przykład kasuje takie Party Astronaut do 3 i potem ENCE gra na Party Astronaut i ENCE przegrywa, to by były jaja takie, że chuj, nie? No Tarzanitko, może tak, no jakby Mongoły były zmęczone, no ale gdzie zmęczone, stary, no wiesz, no tam w Azji to się tak pracuje tyle godzin, że nie wiem co, tam jest orka totalna przecież, no. Oni są zapracowani, dla nich to nie problem przecież tego samego dnia samolotem od razu grać. Monesi wczoraj to ledwo żywy był po podróży kilkugodzinnej, tak naprawdę, a oni przylecieli 12 godzin, oni do kompów by grali tak samo. Bardzo pracowity kraj przecież to jest, tak? Jak myślicie, gdzie wyląduje Hadesik? Ciężko stwierdzić. Chciałbym, żeby Fnatic wylądował. Ale czy takie coś się stanie? Zobaczymy. Ja bym jeszcze Hadesa w Big widział ogólnie za Syrsona, bo ten Syrson to jest strasznie beznadziejny w tym momencie, nie? Nie wiem, co się z gościem stało. Był top snajperem, a teraz jest strasznie beznadziejny. I wydaje mi się, że do Big, żeby znowu zrobić taką EU drużynę, to chyba byłby dobry pomysł. I do Big Hadesika też bym tam widział za Syrsona. No zobaczcie, tu każdy gra osobno, tu wszystko jest czytelne, wszystko jest czytelne, kontakt rampa, od razu, zobaczcie, gość z Mongols nie walczy, ucieka na dół, ale chłopacy pod gniazda tu chcą nam się nawalać. Aż jestem w szoku, że oni tam walczyli. Ale skręcenie kierą. Ej, co oni robią w ogóle na tym turnieju? Ich ktoś zaprosił, czy oni się dostali z quali? Możecie sprawdzić to? Jakoś szybko? No bo to jest chore. Przecież goście są o 10 leveli niżej na takim turnieju. No to jest najsłabsza drużyna. NA quali. Pomylili <laughs> autobusy i są możliwe. Pomylili samoloty, kurwa, i się znaleźli. O, tu turniej jest, W krykieta gramy? W tenisa? Aha, dobra, dobra, no w siatkówkę nie gramy, gramy w CS-a. Dobra, chłopaki, siadamy, myszki pakujemy i gramy, no. Możliwe, że tak jest, no. No goście widać, że są tacy casuale, widać, że są casuale, zobaczcie, nie? No gdzie taki typ profesjonalista, no gościu widać, że wkurwiony siedzi od rana, że musi grać. No zobaczcie na gościa. On widać, że już jest na bombie, że musi grać w komputer. No dobra, chyba będzie jakiś execute góra. Poleciali na skośna i będzie explode góra, ale tu jest Techno, jest gotowy, zobaczcie. <clears throat> Jest gotowy z palaczkiem. Dobrze granatów nie rzucili, to mogą to i tak zrobić. No ale tu już osoba się pokazała Infinite w kurniku, więc no... Techno już wie, co się kręci tutaj. On już wiedział, co się kręci, jak zobaczył osobę w kurniku już na blisko, że będzie wyjście góra. No. I typ pokazał nogi w kurniku, nie wiem po co, nie wiem po kiego chuja. Tak naprawdę. Od razu AWP zgniata i mamy 13 do 3. Łatwy wynik, łatwy win. No i chłopacy, no jeszcze jeden meczyk i do domu. Szybciutko trzeba samolot bukować i trzeba wypierdalać do Ameryki. Bo tu nie ma co szukać. Pomyliliście gry, chłopacy.